Witam wszystkich serdecznie, z tej strony mam nadzieję, że wiecie kto. Dzisiaj pokaz, jak zabić bossa, z którego dropią kręte klucze. Pijemy praktycznie w trójkę, tak dla zabawy, nie no, to znaczy nie dla zabawy, dla klucza oczywiście. Powiem tak, ten film jest bardzo stary, to jest jakoś tam z kwietnia, okolice świąt, nawet bym powiedział, że po świętach. Więc jeszcze kilka mam takich filmów starszych, z którym będzie zamiast tej monety będzie jajeczko, ale mam nadzieję, że się nie obrazicie. Ten film będzie jako mała pokazówka. Czego? No nie wiem czego, ale sami możecie skomentować. Co do Fantastycznej Czwórki, czy będzie bity generał? Tak, będzie bity generał solo. Pod ścianą, bo pod ścianą, ale będzie bity. Aktualnie planuję wstawić filmy z HT, czy jakoś tak, oraz z Lodową Wiedźmą, tą słabszą wersją. Oczywiście niestety tamte filmy będą prawdopodobnie bez podkładu głosowego. Czyli coś tam pewnie napiszę. Co do fetyszu sur WP, no jakiś tam pewnie jest, zawsze coś trzeba robić z tym webkiem. No co mam bodziaka brać? Jakoś nie pali mi się, żeby nim cokolwiek robić. Zresztą mogę chyba nakręcić jeden mały film bodziakiem 42 level ze słabymi skillami. No, pomyślę. Co do innych klas, jeszcze Dagger. Danger, czy jak coś tam prawdopodobnie wymawia. Ninja, o. Tak, ale to będzie film pod muzykę z nim. Prawdopodobnie będą nawet dwa takie filmy, więc coś na pewno się będzie działo na kanale. Okej, ja już więcej nie marudzę. Do zobaczenia.
Check you out with your hand on my dick. Look at you. Check you out. With my hand down your pants. Check you out getting fucked while we dance. Look at you. Check you out.